Ostatnio wśród pszczelarzy, czy też youtuberów, którzy prezentują filmiki pszczelarskie na kanałach, no nie wiem, rozgrzała dyskusja, czy też jakieś wątpliwości na temat nawłoci. Wiadomo, teraz nawłoć jest na temacie, jako że kwitnie, że jest to taki jeden z ostatnich pożytków w roku. No, rozgorzała dyskusja na temat czym się różnią poszczególne gatunki nawłoci. Wiadomo, że w Polsce obecnie mamy do czynienia z trzema gatunkami nawłoci. Czyli nawłoć pospolita, ta, która naturalnie występowała w Polsce od powiedzmy zawsze, w cudzysłowiu. I dwie przybyszki z Ameryki, nawłoć późna i nawłoć kanadyjska. I teraz jakie są różnice, jak odróżnić te poszczególne nawłocie? No. Ja z racji powiedzmy wykonywanego zawodu wiem może troszkę więcej, albo przynajmniej mam takie aspiracje do znania bardziej, czy umiejętności odróżniania bardziej tych różnych gatunków roślin. Także nie wiem, może tutaj pomogę, albo może jeszcze bardziej zagmatwam kolegom na temat tych różnic cech, które występują u poszczególnych gatunków nawłoci. Akurat tak się składa, że na pasiece mam wszystkie trzy te gatunki nawłoci u mnie rosną. No nie jest moja to intencjonalne działanie, że ta nawłoć tutaj występuje. Po prostu jak już nabywałem tą działkę, no ta nawłoć była. Nabywałem działkę z myślą o usadowieniu tu pasieki, więc już kurde, no nie robiłem nic, żeby tej nawłoci się pozbyć. Natomiast też oczywiście nie pomagam jej, bo niestety w Polsce szczególnie ta nawłoć zagraniczna no jest rośliną inwazyjną i powiedzmy niepożądaną w naszej florze. Tym niemniej no, ta nawłoć tutaj jest i proszę, zwróćcie uwagę, to jest nawłoć kanadyjska, najbardziej miododajna z wszystkich tych nawłoci. No, charakteryzuje się tym właśnie takim dosyć wysokim wzrostem. Kwiatostany ma takie bardzo takie szerokie, rozdzielone na takie poszczególne gałązki, takie duże wiechy tworzy. Kwiaty stosunkowo małe, natomiast bardzo miododajne. Tak naprawdę jest to najbardziej miododajna nawłoć z wszystkich w Polsce występujących. Natomiast najbardziej taką cechą, która no, decyduje, czy to jest nawłoć kanadyjska, czy nie, jest to, że ma tutaj owłosiony owłosioną łodyżkę. Taki drobny meszek, kutnerek, czy jak to inaczej nazwać, się na tej łodyżce znajduje. I to jest taki, powiedzmy, taka cecha morfologiczna, która decyduje, bo wiadomo, że te kwiatostany u innych nawłoci też mogą być mniejsze czy większe, to jest taka cecha morfologiczna zmienna, natomiast ten meszek u nawłoci późnej nie występuje. Jest natomiast w nawłoci kanadyjskiej jest ten meszek taki bardzo, bardzo wyraźny. Tutaj obok mamy nawłoć późną. Zwróćcie uwagę, te kwiatostany w porównaniu z tą nawłocią kanadyjską są takie mniejsze, bardziej zwarte, bardziej ulistnione aż do samych kwiatostanów. I łodyżka jest gładziutka. Nie ma tu ani grama włosków. No i powiedzmy pokrój jest taki bardziej zwarty, ona jest troszkę niższa, przynajmniej tutaj u mnie. I to, co zauważyłem tu u mnie akurat, gdzie występują one obok siebie, wcześniej zaczyna kwitnąć nawłoć późna, nieco później, powiedzmy tydzień, 2 tygodnie, nawłoć kanadyjska. Niestety, żeby nie było tak prosto, pomiędzy tymi dwoma gatunkami nawłoci, czyli nawłocią kanadyjską i nawłocią późną, zdarzają się mieszańce. Jako że są to bardzo zbliżone gatunkowo rośliny, no niestety zdarzają się mieszańce. I czym się charakteryzuje taki mieszaniec? To jest taki przykład też na mojej pasiece, czy na działce, gdzie mam pasiekę, mieszaniec. No generalnie cechy pośrednie pomiędzy właśnie kanadyjską a późną prezentuje, czyli ten kwiatostan jest taki bardziej szeroki niż powiedzmy u późnej, natomiast nie jest taki wiechowaty, taki rozpierzchły jak u kanadyjskiej. No i występuje ten meszek w pewnej formie, raczej ubogiej, natomiast nie jest to zupełnie taka gładka łodyżka. Jest taki niewielki, powiedzmy, te włoski na łodyżkach. No i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście podejrzewam, że te cechy mogą być bardziej nasilone lub mniej, czyli może być taki mieszaniec może powielać cechy bardziej w większym stopniu kanadyjskiej lub późnej. No wszystko to zależy od tego, ile tam procent tego materiału genetycznego z danej rośliny występuje. Tym niemniej, no zdarzają się i to też może utrudnić, powiedzmy, rozpoznanie właściwe tych dwóch, pomiędzy tymi dwoma gatunkami.
No i ostatni z gatunków, który występuje w Polsce, najbardziej rodzimy, nawłoć pospolita. Nasza rodzima roślina. Niestety najmniej miododajna. Nie ma ona takich tendencji do rozprzestrzeniania się, tak jak tamte dwa gatunki pochodzące z Ameryki. Popatrzcie, w stosunku do tamtych ma takie dużo większe te same kwiaty i zgrupowane na takiej tak bardziej w formie kolby, takiego od powiedzmy połowy łodyżki aż do samej góry ten kwiatostan jest. I jest on taki powiedzmy, no właśnie w formie, nie wiem, kolby, walca, jak czegoś tak to by można było określić. Nie jest tak wiechowaty jak jak tych zagranicznych gatunków. No i przede wszystkim te właśnie same kwiaty dużo, dużo większe. Jeśli chodzi o łodyżkę, no ona posiada taki drobny, dosyć ostry meszek, nie taki miękki jak powiedzmy u kanadyjskiej, natomiast występują te włoski w odróżnieniu od powiedzmy późnej. Tak to wygląda na tle pasieki. Te trzy gatunki tu są. No i oczywiście nie nazbierają pszczoły z tego żadnego miodu, jako że za mało mam tutaj nawłoć. Tym niemniej na śniadanie czy na przekąskę taką, no to mają i im to na pewno zostawię, nie będę im tego likwidował.